Witamy, witamy.
Ale jej.
Ale wieje.
Ja idę tam, gdzie jest słońce.
Dzisiaj łąka z konieczynką.
Ja nie wiem, czy to jest czy ona nie, coś tu jest.
Coś tu jest. Z lucerną.
Ale rolnik powiedział, że możemy biegać.
Tak, możemy śmigać, nie ma problemu. Także fajnie, bo jest twardo, twardo.
No, wybraliśmy takie, bo niestety przeoranych to jest raczej <laughs> można się utopić.
Dobra. Odpalamy i ogień. Pierwszy sygnał. Nie widać. Co? Łyżkę. Robimy na żywo. 87. Brzmi bardzo ładnie. Wyszedł. Kurde. Tu puka. Już myślałem, że wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. A tutaj nakrętka jakaś z ciągnika. Nie, nakrętka z ciągnika jakaś. Jest konkurs wygrany. Wiadomo, kto wygrał.
Masakra.
Adolfowe? Nie.
Nie, cesarstwo.
Ale zajazd. <laughs> Ale się mięciutko, mięciutko kopie, szpadel normalnie pływa w tą ziemię.
Nie narzekaj. No fajnie, mięciutko. A nawet nie jest, ale nie jest ten aż tak mokro, jakby się wydawało, ale jest fajnie.
Fik. A ja zaczynam od takiego malutkiego guziczka. Oby klątwa guzika mnie nie dopadła.
A teraz wypada mi pozdrowić kapselka. Pozdrowionka, misiu. Kapselek. No i po pół godziny pierwsza monetka. Słabo. Słabo tutaj. Coś mi tutaj pięciogroszówką 49 pachnie. Trafiłem. Powinienem dzisiaj zagrać w Totka. Jest pierwsza. Lecimy dalej.
Nie tego Adolfa mam. Stany te tu nie są fajne.
Tak wieje, że nie słyszałem. Myślałem coś lepszego.
Nie.
Chodź zobacz. Chodź zobacz. Dajesz, dajesz. <laughs> Normalnie. Na kolana. Na kolana. Hmm?
No. Całkiem fajny.
Piękniusi. Czekajcie, wyliżę go troszeczkę.
No właśnie. Obróć go.
<laughs> No brak słów. I znowu nie ma dzwonów. Chyba będę musiał dokleić. Łóżko urwane. Pięknie. I znów. I znów ładna miedziucha.
I no prześladują dzisiaj blaszki.
<laughs> Blaszka?
Blaszki, same blaszki.
No, blaszek cynkowy jest tutaj od groma. No ale nie wyciągniemy tego, to nie wyciągniemy nic. Ola znalazła podstawkę od konika ołowianego. Ja mam fajny sygnał. Mówię, niech szuka konia. A ja mam amelinium. Tego nie pomalujesz.
Moment, moment. Ja znajdę w tych moich.
No, a gdzie reszta?
No, żołnierzyki nie wiem, koniki nie wiem gdzie są. Gdzieś na wypasie.
Nie no, tak mi się wydaje, że to jest Weimarek tutaj, popatrz.
Co to?
Nie?
Aha, 50.
Popatrz. No a tutaj nie wiem, co jest.
To jest stopek.
Albo nie wiem, co to jest.
To jest stopek. Nie wiem, czy widać? Widać. To jest stopek 50 Weimaru. Może nawet 200, 500. One później w tym okresie nic nie były warte i dlatego tam już później wchodziło w miliony marek. Także 50 feningów to musiałabyś mieć wiadro 50, żeby kupić, nie wiem, bochenek chleba.
No to taki ten, nie
Także do pieca to pewnie wrzucili i tyle. I się stopiło.
no, stopiły się do tego, nie?
No.
Ciekawe.
Strasznie wtedy w tym okresie międzywojennym w Niemczech pieniądze traciły na wartości.
Ale
Tak jak teraz nasze złotówki.
a dlaczego to nie jest na przykład sreberko?
Inflacja to zżerała.
Podeptaj mi wykrywacza.
Co to? Klamereczka. Znowu trzeba Jurka pozdrowić.
<laughs> Gdzie tu masz krzaki jakieś?
<laughs> Jurek, patrz.
Patrz, ile mamy krzaków, możemy wyrzucać.
Patrz, krzaczory. Są krzaczory.
Krzaczory możemy wyrzucić w krzaki.
Ale ładna klamereczka. Szkoda wyrzucić. <laughs>
<laughs>
Piękna. Drugi fajny fancik. Brawo ty.
Tak, brawo ja. Teraz tak, szut, nie, tam nie dorzucę do krzaków za daleko. Nie ma szans. <laughs> To trzeba się w drugą stronę obrócić.
Widziałaś, jaką dziurę wywaliłem? Gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj coś jest. No można się zdenerwować. Zawleczka od puszki. Ja mam trybik, a Ola przed chwilą trafiła 10 feningów cesarstwo. Dajesz, dajesz! Chodź zobaczysz, co dowaliłem. <laughs> Chodź. Ale kurde, strzał. Niestety. Nie obyło się. Dostała szpadlem. Oj, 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 oj. Piękna, jeszcze wąsy ma. Dostała, kurde. Ale to się wyprostuje. Mam klamrę pruską. Wyrzuć. <laughs> O kurde. Ale czad.
Sreberko jakieś masz, tak się drzesz, a to tylko klamra.
Ajajaj, rozpada się. Czekajcie, już ją dopieszczę. Już Ola wyczyści. Szkoda, że jej przywaliłem, no ale kurde.
Good mint.
Gott mit uns.
Tu jest. Gdzie jej przywaliłeś? Przyznaj się.
No tutaj, nie? Tutaj dostała.
No troszeczkę ją zdzieliłeś niestety.
Tutaj, ale to rozgięte to nie jest ode mnie. To...
Dobra, teraz się nie tłumacz.
Nie, no bo niemożliwe, żeby tak się rozgięła od tego.
Proszę. Się przyznaj, że
Tutaj delikatnie ją haracnąłem.
<laughs> delikatnie. <laughs> Delikatnie. No, fajna. Całkiem, całkiem.
A tam, że krzywo i tak jej nikt nie będzie już nosił. <laughs>
Jezus. Dobrze, że nie walnęłeś, wiesz.
Wiem.
W sam środek.
No. A to myśliwska współczesna chyba będzie. Tak. Myśliwska współczesna.
No tutaj wiesz.
Strzelali.
Fajna zambona to.
Dawaj srebro na żywo.
Nie przy takim sygnale, to raczej blaszka.
No, mi też się wydawało, że klamra to jest puszka. Że to jest duży śmieć.
No ale to wiesz, puszka to jest duży, ten, klamra jest duża, także wiesz. Co to jest?
Co to? E?
Jakiś guzik.
Guzik?
Nic na nim nie ma. Nic na nim nie ma. Coś mi tutaj strasznie... Nawet uszka nie ma.
Ale wyczułem.
Co wyczułeś?
Jakieś... Wyczułem, że będzie coś fajnego. Muszę się oddalić, bo się sprzęgają.
<laughs> No właśnie, dostałam tego.
Sreberko to nie jest, ale jest guzik z Wiednia. Wien. Wiesz?
Czego z Wiednia.
Z Wiednia. Gładki guzik. Ten sygnał jest tak piękny.
84 stały. Dosłownie tutaj gdzieś na powierzchni. Spróbuję. O, patrzcie, wypadło. Czułem, że będzie to moneta. <laughs> Co prawda to tylko 10 feningów cesarstwa. No ale jest. Słabo dzisiaj z monetkami, ale za to inne ładne fanty powychodziły. Trzeba się z tego cieszyć. No i tym oto akcentem chyba zakończymy dzisiejsze zmagania. 5 groszy. 5 groszy, rocznik. Dajcie chwilkę. Pobrudzę troszkę spodnie. 58. Pozdrawiam serdecznie. 58. Dzięcioł puka.
Dzięcioł ciszej tam.
Dzięcioł puka. Ktoś z palinówką drewno tnie. Zacznijmy może od śmieci. Kurczę, wyszło tego dziadostwa dzisiaj. Blaszek, blaszeczek.
Najgorsze te blaszki takie malutkie. Tego to jest tutaj. No.
Jest tego dziadostwa. Miedziuchy trochę grubej. Miedziucha cieszy, bo w dobrej cenie. <laughs>
O, tu u siebie jeszcze dużo zbierać.
No i tak to wygląda. Ola się pyta, czy to się liczy jako 4, czy jako aluminium. I tak na monetki wygrałaś. 4 do 3. No ale myślę, że medalik przy okazji pozdrawiam przyjaciela o nazwie Fakilaki Power. Pozdrowionka. Nie przy krzyżyku, ale przy medaliku. Piękny strzał. No i klamra. Szkoda, że ją potrąciłem, no ale
Samobiczowanie powinien zrobić.
ta. <laughs> No tak.
No tak. No.
Będzie film krótki, bo materiału mało. Najwięcej kopaliśmy śmieci.
No, <laughs> najwięcej kopaliśmy śmieci, to prawda.
No. Co chciałem powiedzieć? Jak się podobało, to łapki do góry. Jak się nie podobało, to łapki do góry. Od nas, z naszej strony tyle.
Tak jest.
Pozdrawiamy.
Pa.
Zapraszamy do subskrypcji. No i tyle. Trzymajcie się. Do następnego. Myślę w weekend. Hej. Oby pogoda była.